Osoby pod wpływem alkoholu nie są wpuszczane na pokład. Jeżeli to jest osoba już w stanie takim upojenia alkoholowego widocznym, jest bardzo prawdopodobne, że będzie nam sprawiać problemy, ponieważ chciałam tutaj też Państwa oglądających poinformować, żeby na to zwracać uwagę, że i alkohol, i wszelkiego rodzaju leki, używki działają o wiele silniej na wysokości przelotowej samolotu.
Mhm. Mhm.
I miałam kiedyś panią pasażerkę, która po syropie na kaszel zawierającym pewną substancję chemiczną wpadła w tak zwaną, mówiąc potocznie, głupawkę, <laughs> zachowywała się bardzo dziwnie i ona później sama była zaskoczona. Nie będę zdradzać, bo to byłaby reklama, tak, tego produktu, natomiast no, po prostu leki działają inaczej w powietrzu niż na ziemi. I to też należałoby osoby, które przyjmują jakieś stałe leki, skonsultować się z lekarzem. To samo alkohol. Generalnie no, osoby, które piją na ziemi, a później lecą samolotem, będą bardziej agresywne czy bardziej pobudzone. Więc takich pasażerów staramy się nie wpuszczać na pokład, jeżeli mamy czas, jeżeli kapitan zdecyduje, bo ostateczna decyzja to jest zawsze kapitan.